Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ten, kto słucha, a nie wypełnia, podobny jest do kogoś, kto wybudował swój, do, swój dom na ziemi bez fundamentu. Budowanie bez fundamentu to jest taki pomysł na życie, gdy człowiek wyobraża sobie, że wszystko będzie dobrze, że nigdy nie stanie się nic złego, że nie przyjdą nigdy żadne wichry, żadne potoki, że panuje pokój i bezpieczeństwo, zgoda i porządek. Ale prawda jest taka, że tak w życiu nie jest. I możemy być pewni, że ten nasz pokój, to nasze bezpieczeństwo, ta zgoda, ten porządek prędzej czy później miną. I wtedy będziemy bardzo żałowali, że nie mamy fundamentu, że nie jesteśmy mocno zakorzenieni w Chrystusie. Chrystus jako skała, która utrzyma Twój dom. Tylko pozwól, by Chrystus zaopiekował się Twoim życiem. Buduj swój dom na tej skale, nie na piasku. Będziesz wtedy bezpieczny. To jest jedyne bezpieczeństwo, jakie jesteś w stanie w swoim życiu znaleźć. Wszystko inne jest złudzeniem. Do zobaczenia jutro.